Piknąć. Oj, kurwa, no scope'a chciałem mu zjebać. Chyta cię za jaja i ci robi kurwa worko, worko. Tylko kurwa Apple, iPhone piętnaście Pro Max, my friend.
Spotkam cię kurwa karyplu mały z metra cięty, jak ci wypierdolę kurwa w ryj, to się kurwa nakryj, grzywą kurwa z tą swoją nakryjesz.
Mówią, że skiny nie grają. Jak widać, to prawda.
Ej, ile to kurwa trzeba strzelać, to gówno jebane.
Ale przynajmniej cieszy oko. Dlatego na C S G O Skins możesz zdobyć skiny dzięki codziennej darmowej skrzyni. A nuż, może dzięki niej będziesz wymachiwać takim pięknym butterflyem. Dodatkowo co jakiś czas na stronie pojawiają się eventy oraz konkursy, gdzie możesz zdobyć kozackie przedmioty. Movementu może ci nie poprawił, ale przynajmniej będziesz miał się czym chwalić kolegom.
O!
A jeżeli ci to nie wystarczy, to możesz również toczyć bitwy z innymi graczami i zdobyć jeszcze więcej skinów. Dzięki funkcji Exchanger wymienisz je wszystkie na przedmiot, który cię interesuje. Z kodem MOSKITO otrzymasz darmowe dwa złote oraz plus dziesięć procent do depozytu.
Shelly, ty sparujesz bez kasków?
Bez kasków, no. Ale nie, jak spa nie, jak sparuję z dużymi, jak sparuję z dużymi takimi sto, sto pięć, sto dziesięć plus, no to wtedy kask mam, bo kurwa nie chcę, chłopie, nie umieć się wysłowić później. Bo, bo teraz już mi jest ciężko, kurwa.
To, dlatego pytam.
<laughs> W łeb! Dostał w łeb! Dupa!
Kurwa long i w w B S-a.
Ja dojeżdżam z Lexem.
Krócą banana.
Upsy i long.
Cio. Cofnął B.
S.
O, w sajdzie!
Ej, co on odpier...
Kon jeden. Co tu się kurwa dzieje?
Motorola Polska, <laughs> Motorola Polska, Motorola Polska! Jesteście takim pierdolonym wielkim koncernem i dajecie mi kurwa pięć złotych śmieci jebane?
Uhohoho.
Pojebało was? pięć złotych, kurwa. Ja cię zainteresuję zaraz tą Motorolą, to cię chuj strzeli, kurwa. Tylko kurwa Apple, iPhone piętnaście kurwa Pro Max, my friend.
Apple. Ej, dobra, co to jest w ogóle?
<laughs> Dobra już. Ej, bo oni cały czas mi teraz wysyłają te donaty po pięć złotych, kurwa, i Motorola Polska, człowieku, kurwa. Ja pierdolę.
Papa, papa, jeden to short.
Apsy jeden.
Eee, jeden jest na bananie, z shotgunem.
Strzel coś z mida, może to gala piknie.
Shelly, jak poderwać koleżankę z klasy?
Czekaj.
Normalnie, podejdź do niej, powiedz, hej mała, może Malborasa, trochę Coca-Coli. My se pójdziemy nad rzeczkę, tutaj ten, złapię cię za łódeczkę. Chuj, nie?
Ej, Shelly, to jakby współpraca z Mo- jakby Motorola napisała współpracę, to nie chuj.
No. Nie chuj. Jakby Gaben o współpracy napisał, to tak, bo bym sobie kurwa wziął taką swoją kapsułeczkę, nie? Podpisik bym pierdolnął, chopie, dropiłbym dotąd, aż bym kurwa wydropił złotą, nie?
No.
O ja pierdolę, nie? Przepraszam.
On już miał low H P po tym, lo, po tym lowie, kurwa.
Ja se...
Drugi mid leży.
No i niestety.
Ja se, ja se zapomniałem, że to jest ten Friendly Fire jebany.
A czego ty nie masz skina do kałacha? To jest twój kałach?
To jest mój kałach, no. Nie mam skina do kałacha. A to chcesz mi zasponsorować?
No.
To daj mi, to ja chcę tego Lotusa.
Nie, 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 to chuj nie to. Safari Mesha ci mogę dać.
Apsy leży.
Idę do ciebie, Jin.
Nie, nie.
Dawaj, pytać się.
Ale z naklejkami za pięćdziesiąt tysięcy dolarów.
To naklejki.
Kurwa, wychodźcie, kurwa, pisy do sajtu!
Long.
Gdzie on jest?
Long.
Plantuję, kurwa.
Ten leży.
Szeli w klaczu.
O kurwa,
Je, kurwa, ty!
No
U, ale pełna
chłopie.
kur...
ręka.
Co to za fotel? Kuguar. On kurwa w nocy, w nocy jak się na przykład, jak se
Auto.
Banan dwa na jeden.
włączysz program, to ci jaja masuje normalnie. Chyta cię za jaja i ci robi kurwa worko, workociąg.
A ty ten fotel L G B T wyrzuciłeś?
Tak, nie, młodemu dałem, bo chciał.
A.
Mistrzu ty mój!
O, nie tędy, panowie, nie tędy.
Dobrze pyka, dobrze pyka, ładnie.
Abort, abort.
Co?
Tyle już
A to zjadłeś wszystko?
No co jest?
Shelly.
Szeli, kurwa!
Dwa, a wy
Kwadraciak, dawaj!
Cicho!
Za smokiem jest.
było dwa, a teraz oni mają jeden, a tutaj wy macie,
Ty ku...
wy mieliście tutaj trzy, a teraz macie dwa.
No.
A oni mają
No, no przegrywamy teraz. I kolega mnie zabił. Taki śmierdziel, taki brzydki dzinold, powiedz. Brzydki dzinold, niedobry dzinold.
Aha.
Short.
brzydki dżino.
Dokładnie, niedobry dzinold. Niedobry, bardzo niedobry.
Dyskryminacji ludzi.
Czaszka.
Tak, o tak, to ten. No, łysy łeb, łysą głowę.
A nie ten z drugiej?
Nie, nie. O ten, o ten, o, co go zabili właśnie.
Ugrał.
No, i tak to wygląda, widzowie, no. Dzień jak co dzień, ale pra, prawie już się wyzywałem. Eee, jeszcze jeden jest. Dzięki, że mnie zabiłeś. A nie, to on, dobra. Swój, swój zabił tamtego.
Gala leży.
Jest na, na bananie.
Połowę ma.
Banan?
A, na taksie.
No.
Ja p***dolę.
Ja.
Wy kontrela.
Bruno.
Jest, a cóż.
O.
Zero ma.
Chyba.
Młody ma pięć i pół i szesnaście.
Dobrze, tycu.
Dobrze.
Ci nie dam, jeden wystarczy.
Mogę smoka do C T dać.
Daję flesza.
Czy na kontakt?
Dawaj.
Ej, daj smoka C T. Ładnie. Plantuję.
Czekaj, nie rób nic, pyka.
Mamy C T.
Nie robię, nie robię. No i...
No za młody jest, dokładnie.
No i kurwa jazda.
Gdzie teli nie znajdzie?
A psy, a psy czyste były?
Nie, długo sprawdź w apsach.
Ej, ja daję pyka, wbiegaj, ja ci daję fleszę.
Dobra.
Wbiegaj, ja ci daję fleszę, pikuj tylko B S-a, pikuj tylko B S-a. Dobra, dobra, czekaj, czekaj.
Jeszcze jeden w B S-ie był.
E, z długiej, z dłu- e, wziąłem shorta, shorta to był. Jeszcze jest dwóch. Palę, palę side, palę side.
No. B, B S we wnęce, lewo wnęka, od razu na boksie stoi.
C T.
Ja cię takiego czegoś nie trafiłem. Dobra, ostatnia, ostatnia.
O kurwa.
O.
Dobra, dobra, czekamy.
Zeskoczył.
Ej, Ginny, Ginny, chodź w maju, zrobimy drunk streama we dwóch.
Tom. Ty chyba jesteś kurwa, ja nie piję alkoholu.
Dawaj, no dawaj, chłopie.
Ja nie piję alkoholu.
Najemy się jak takie stare jebane dziady, kurwa.
Ja jestem młoda dupa, ty jesteś stary dziad.
Dawaj. Jak ty, kurwa, wyglądasz, jakbyś miał czterdzieści siedem.
No dobra, ale mimo wszystko ja jestem młoda, a ty jesteś starcem.
No ile ty masz lat?
dwadzieścia sześć.
Taki młody jesteś?
dwadzieścia siedem w październiku dopiero.
To żeś się dorobił za mało lata.
Coś...
Kurwa, kon, kon, kon.
Coś się dorobiłem, kurwa.
Ty najda zajebałeś czy on?
Mm.
Ale jak dorosnę, to chciałbym być jak ty, Shelly.
O chyba, nie?
Nie, nie popełniaj tych błędów, co ja. Kurwiamy się Ligę dwadzieścia cztery H na bungee musi być.
Ja dole, ale to byłby złoty odcinek.
Chyba pojebało.
Jak ty byś o tym nie wiedział, kurwa.
A, chłopie.
Ale by była afera.
<laughs>
A dobra, jebać. Kurwa.
Ej, no pchnijmy, albo zabiliśmy dwóch.
Chodźcie poda.
Wrócił do B S-a chyba.
Czekaj, później pierwszego, później pierwszego.
No bo mam White Bull
Po głowie, po głowie.
Kurwa, mówię, później pierwszy.
wyjebane, no.
Blokowałeś mnie, nie? Ale czemu? On ci puści On ma zero, obity, dostał heada.
No bo...
No po...
Mm.
No popatrz na k***kę doloną, no patrzę to tyle czasu i tylko się ruszę, to wychyl.
To zostanie z trąbem. A ile, ile bungee, ile ma bungee teraz subów?
Bańkę dwieście chyba.
Bańkę dwieście, to jeszcze osiemset tysięcy i skaczesz z samolotu.
Czego?
No bo kurwa tak, bo tak mówię.
<laughs> A co ty, kurwa, od kontentu jesteś?
<laughs> No tak, no tak, no robię ci content teraz.
Ja bym chciał wyskoczyć z samolotu i że gość mnie musi złapać w powietrzu, że ja le lecę bez spadochronu. I że jakiś pros mnie musi złapać w powietrzu normalnie.
Jeszcze jeden.
Jeszcze dojeżdża pekę, dojeżdża pekę, wychyl się we dwóch, wychyl się we dwóch.
Jest, dobra, ładnie.
Smokować ci Treliński?
Poszłem pizdę.
Okej, bo zrobiłem.
No i chuj. Ty blokujesz mnie, ja blokuję ciebie.
O, jeszcze na drugim środku, na wrogu, w rogu, w rogu.
Idź w apsy, idź w apsy, ja będę trzymał.
No.
Jest, sure.
Czego on idzie B, jak ja byłem B?
Bo on chce na duel, kurwa.
Nie ma szans.
O kurwa.
Mm.
Gdzie on był? Na dwójkach?
Dwóch. O, apsy wskoczył jeden.
Ja cię. Jeden ma zero, jeden ma zero.
Będę przeszedł.
Będzie raczej pod B. Może być plecy chyba jeden.
Dawaj jeszcze raz strzel.
Kurwa, bo mam palucha grubego. Banan i side.
Zabij się o false ogień.
Jeszcze myślałem, że się skopci.
S- B, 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 smoki. Smoki.
O kurwa, jak mi wyjebał.
Chodzą B?
Ta.
No.
Nie żyje.
Zabij dwóch.
Skanuj pyka, ja jadę.
Jeszcze jeden. M P dziewięć side.
Dorzuci smoła.
To ja.
Ja mam Polaka, nie wejdę.
Chyba to zrobili.
Mogą. Nie, plecy, no, setę, ja pierdolę.
Kurwa.
I chuj.
Pali się.
Tylko w sekundę.
Apsy jeden chyba.
Ta. L- Fleszują.
Leży? Ja.
W piachu. Bomba.
Ładnie.
Nice.
Dobrze. Gdzie jest kurwa gamoń?
Ja.
No smok był, no kurwa, nie widziałem jej, no ja pierdolę, no co gamoń.
Nie do ciebie mówię, kurwa, przecież no.
A.
Ciebie mam w piździe, człowieku.
<laughs> Rozumiesz, kurwa, cycu przekaz czy nie?
Rozumiem, rozumiem.
Jak ty gadasz do cyca, k***a, Piotrek?
<laughs> Żartuję sobie, to przecież kurwa.
Ta, żartuję.
Ja idę mida teraz.
Ty, jadą ginął.
Jadą, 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 jadą B.
Jadą B? Dobra, to ja cofam.
Cicho, cicho, B coś. Jeszcze nie weszli.
Palej.
W smoku na gali, na bananie. Pali się.
Zero.
Kurwo!
Jedynki.
Jedynka.
Chowaj sobie to, bo to...
Ta, Piotrek, sejwuj. Rampa.
Spróbuję piknąć, bo spoilera spróbuję piknąć. Na przestrzał, patrz.
Dwóch mit.
Leży. Wyszedł?
Mm.
Ja pierdolę.
Jak on przeszedł w ogóle.
Ładnie.
Banan jeszcze, niedaleko.
Do A.
I ostatni. Do A idzie?
Do B raczej, do B, do, znaczy do mida wszedł, do mida szedł jakby, nie?
Mhm. Dobra, ja nie pikuję.
Chodzi mi.
Essa.
Dobrze.
Ostatnie.
Czyli, patrz, mamy takie same rękawiczki.
Nie wychylaj pyka, nie wychylaj, bo to...
Co?
Digiel, digiel.
Nie, bo ty masz Pandory.
No, ale ty, ale
Ej, cio!
B?
fioletowe. Eee!
Ja cofam stąd w pizdu chyba.
Cofaj, cofaj.
Biegają.
Shelly, kurwa, pomóż, że.
Bomba B, bomba B.
Pomagam ci, pomagam.
Banan cofnął.
Nie.
Fleszuję go.
Nie, musiałem...
Mleko mam, kurwa.
Musiałem...
Ostatni, zabiłeś.
Ty rzuciłeś tego, ty, tego Polaka rzuciłeś? Aha.
A skąd ja nie mam Polaka, nie, nie stać mnie było, przecież rzucaliście mi broń.
A skąd?
Nie, absolutnie nie ma, przyszedłem.
Spotkam cię kurwa karyplu mały z metra cięty, jak ci wypierdolę kurwa w ryj, to się kurwa nakryj grzywą kurwa z tą swoją nakryjesz.
No.
Ładnie.
Widzieliście to?
Ja mam czterdzieści już, odpuszczam.
Jak ja w nich nie trafiłem?
Cycu.
Ej, wyjdzie mi mida? Wyjdzie, nie?
Ma banana, nie ma banana u was.
Na midzie, <clears throat> wyszedł do shorta. Wszedł chyba w apsy, uważaj.
Mam go. Elo.
Nice.
Nice cycu.
Dziwko pierdolona. Ładnie pyka. Ale na daleko apsy.
Paluj się.
Ładnie szeli. No jest, no i teraz nie pikujmy i będzie baja. Apsy jeden, smoka tam.
Nie, my sobie musimy, my sobie musimy podejść. Piknąć. Oj, kurwa, no scope'a chciałem mu zjebać.
Są pod B, czy nie?
No, jeden, jeden, jeden.
Tak, wchodzą, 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 wchodzą.
Cofam.
Uważaj cycu jeszcze, bo bomba niby jest, ale...
Ładnie.
Basen raczej pyka.
Wrócić.
Basen, no.
Mogę flashować basen do
O, mer.
Nie ma, nie ma
prawej.
No, cycu!
basenu. Cofnęli, cofnęli do A, cofnęli do A.
Cofam, cofam.
Kurwa, no...
Mam go, mam go.
Nice.
Dobra.
Dobrze.
Mamy go.
Nie.
Dwa najdy, leży.
Masz, dawaj na flesza, flesza ci rzucę. Masz.
Mit.
Jest drugi mid.
Dopalam apsy.
Dobra.
Mit jeszcze. Je...
Przypalił się trochę chyba.
Cicho, Shelly.
Oj, chuj.
No jelo.
Plec.
Super. Ja
E, także bądźcie
Ja...
longa, ja longa.
cierpliwi.
To ja
Ja w shorta.
Pikuję longa.
do shorta. Dawaj.
Go.
Apsy jeden, apsy jeden.
Na spokojnie, od dołu progresywnie pokazujemy
Boiler leży.
Dobrze, dobrze.
kartę i tyle. Gra w C S a.
Nawet Gino ma ze mnie wyjebane, on
Nie no, dzisiaj nie pójdziemy do
Księgarnia.
mówi, że będzie oglądał
późno, misiu.
Ładnie.
gra w C S a pierdolę to bungee, to jest koniec tego
Jutro. Jutro pójdziemy, dobrze?
Banana nie ma, banana nie ma, panowie.
Siadła.
Bruno.
Całe życie się porywam z motyką na...
Smoka dali jakiegoś.
Chcę się bić z najlepszymi.
Ale jego topik.
Jak chcesz być najlepszy, to bij się z najlepszymi.
Jeden na B S-a wskoczył na górę.
Pod rekord, nie, jak nie robię jakichś walk, nie wiadomo, tylko po to, żeby wygrywać, nabijać jakiś...
Uuu!